Kiedy w tajemniczym pożarze ginie emerytowany agent wywiadu, a z jego sejfu znika pendrive z danymi operacji sprzed dwudziestu lat. Była agentka Agnieszka Reiner zostaje wciągnięta z powrotem w świat, z którego próbowała uciec. Wszystkie tropy prowadzą do Berlina, gdzie w cieniu nowoczesnych wieżowców odradza się coś, co miało zostać zniszczone. Operacja Feniks. Agnieszka ma siedemdziesiąt dwie godziny, by odkryć, kto pociąga za sznurki, zanim kolejna wojna, tym razem w cyberprzestrzeni, ogarnie Europę. Berlin. Trzecia czterdzieści siedem. Mgła unosiła się nisko nad Sprewą. Gdy Agnieszka zsunęła się z motoru i podeszła do bramy dawnego kompleksu przemysłowego. Zamek elektroniczny błysnął czerwonym światłem. Kod zero dziewięć cztery jeden, powiedział głos w słuchawce. Zawahała się. Kod ten znali tylko ludzie z Feniksa. Zbyt wielu z nich już nie żyło. Wcisnęła przycisk. Zamek kliknął. Drzwi otworzyły się z cichym zgrzytem. W środku pachniało kurzem, olejem i świeżo wypaloną elektroniką. Na podłodze leżał laptop, którego ekran migotał w rytm awaryjnych diod. Na środku pomieszczenia ktoś zostawił wiadomość. Nie ufaj nikomu z archiwum. Agnieszka przykucnęła przy laptopie. Ekran pulsował w nieregularnym rytmie, jakby komputer oddychał. Ktoś zdalnie się łączył. Sygnał był zakodowany, ale stary instynkt kazał jej nie dotykać niczego.